Siemanko, dzisiaj, jak widzicie po tytule, będziemy sprawdzać, co jest lepszym R P G-iem. Stardew Valley czy Wiedźmin? Oczywiście to trochę śmieszne, że będę porównywał dwa gatunki, czyli w Stardew Valley, które jest sandboxem, oraz Wiedźmina, który jest visual novelą. No ale cóż, nie będę też brał pod uwagę żadnych y, dziwnych tam fabułek, ani innego badziewia, ani błędów, na przykład jak ten tutaj błąd.
Prawda? Już mi zaraz przypierdolił. O kurwa, jeszcze tu nie wskoczę zaraz. O, proszę. I tu jest otwarte przejście. Otwarte przejście! A on nie może kurwa tutaj skoczyć. No nie może skoczyć i chuj. Zaraz mnie zabiją te chuje głupie. Kurwa mać no. Ja pierdolę. Co to jest? Co za debil to projektował? Tam jest kurwa otwarte przejście i chuj!
No dobra, to rozpocznijmy od movementu. Bierzmy sobie taką o tutaj zaganiacza, taką pałkę, albo taką. Mam tu kilka broni, weźmiemy sobie tą pałkę i sprawdźmy, jaki ma movement. Szybkie ataki, silne, no i powolne. Broń obuchowa, no to powinny być różne movementy. Teraz weźmiemy taką pałkę. No i movement silnych jest tak samo. Szybkich też. No ale dobra, to bronie obuchowe, tak jak mówiłem. Hmm. No to może siekiera ma inny movement. Kurwa, nie miecz. I cyk, i cyk. I taki sam movement jak pozostałymi. Hmm. Szybkie tak samo. No kurwa mać, co się dzieje? A ten pogrzebacz? Nie miecz. No i pogrzebacz też ma tak samo wyglądającą animację. No ja nie wiem. Żadnej szybkości, żadnej różnorodności, nic. Tak, wszystko wygląda tak samo jak zwykły mieczyk. No normalnie tak samo. A w Stardew Valley jest miecz, który blokuje, młot, który wolniej atakuje i ma silne uderzenie, i dagger, który atakuje bardzo szybko i ma kilka ataków pod rząd. No i jest proca. Mieczykiem blokujemy i atakujemy. Daggerem szybko atakujemy i odrzuca daleko. I cyk, cyk, cyk.
A młotem, jakim zara przypierdolę, potężne obrażenia, ale za to wolne. No i super atak, który zadaje kilku wrogom naraz. Zaraz zobaczymy, czy się uda. O, to jest kilku. Cyk, cyk. I mieczykiem. Jest też kusza w Wiedźminie, która no jest raczej na moby latające, żeby ich strącić z powietrza. I na jakieś podwodne łajzy. Więc no raczej na, nawet będąc przelewelowanym, no nie zabijemy takiego zwykłego potwora, no bo to jest jednak dramat. Co ja mu tu? Nic mu nie zadaję damage'a, a oni mnie już prawie zabijają, a tu moby na drugim poziomie. Ja tam chyba miałem trzydziesty albo dwudziesty czwarty.
I co, paskudo?
Także śmiesznie. A kusza? Proszę bardzo. Tylko trzeba trafić. <laughs> I cyk! Zabity na strzała. I cyk! W kuszy zależy to od amunicji, no ale w amunicji mogą być nawet kamienie. Albo wybuchowe bomby. Przez co nie dość, że rozwalamy teren, to jeszcze siejemy rozpierdol, cyk i cyk. I bum. I bum. I cyk. A jak zdobywamy te bronie? No w Wiedźminie idziemy do jakiegoś randomowego wieśniaka w mieście i kupujemy, proszę bardzo, dużo lepsze bronie na wyższy poziom, tylko że miecze zwykłe są lepsze niż legendarne, a są na tym samym poziomie, coś to jest jakaś patologia.
Pokaż mi swoje towary.
Tak samo, a nie, tutaj ten jest taki sam. <laughs> No coś porąbanego, no porąbanego. Miecz zwykły lepszy od legendarnego, no co to jest? Jakieś pojebane to jest. No ale tak to właśnie działa w Wiedźminie. Hmm. A co do ulepszeń, to po prostu musimy mieć miecz z gniazdami, bierzemy kamyczek i gdzie chcemy, w jakim randomowym miejscu na świecie, cyk!
Bywa.
No i nie musimy mieć nawet kowadła, ani niczego innego. Śmieszne. Natomiast w Stardew musimy zdobyć pryzmaryczny odłamek, pójść z nim na pustynię, czyli trzeba naprawić autobus, czyli bawić się z tamtą strukturą, chyba wszyscy wiedzą w jaką, wpierdolić to pomiędzy trzy filary i wtedy dopiero odblokujemy galaktyczny miecz, dzięki któremu będziemy mogli w sklepie kupywać galaktyczne bronie. Gdy to już zrobimy i chcemy go ulepszyć do nieskończonego miecza, musimy zdobyć trzy galaktyczne dusze i dostać się łódką, którą dopiero możemy naprawić, gościa mając, yy, u gościa mając z nim full serduszek, czyli full przyjaźni, w takim oto Piecyku, który oczywiście znajduje się na szczycie wulkanu. I do tego potrzebujemy jeszcze sześćdziesiąt innych badziewi. A galaktyczne dusze zdobywamy, robiąc challenge, na przykład schodząc do cave'a na setny poziom bez żadnego jedzenia. Lub coś takiego. No jest z tym trochę jebania, no i o to chyba chodzi, prawda? Żeby było wyzwanie. No oczywiście chyba, że mamy mistrzostwo walki, no to możemy sobie mini kuźnię zrobić w własnym domu i naprawiać rzeczy, kiedy chcemy. Co do perków, no to wiadomo, tutaj jakieś buildy niby można robić, ale w sumie to i tak wychodzi na to, że walczymy i tak mieczami, no bo nic się nie zmienia. Są też znaki do ulepszania. Jakaś alchemia na mocniejsze mikstury czy bomby. No i to, co chyba każdy będzie używał, to perki, jak na przykład dłuższy czas odnawiania życia przez jedzenie. W Stardew Valley jest trochę gorzej, bo za poziomy w walce zdobywamy różne na przykład pierścienie albo eliksiry. No bierzemy sobie na przykład w, na piątym levelu fightera i wtedy na dziesiątym możemy wziąć brutala. No to praktycznie wybieramy tylko dwa skille, więc no jest gorzej. Bomby. W Wiedźminie jest dużo bomb, chociaż ja z nich nie korzystam, no ale no bardziej jako ciekawostka to jest chyba, no nie wiem. Ja z nich nie korzystam. W Stardew Valley są malutkie bomby, średnie bomby i duże bomby, które robią rozpierdol, zabijają wszystko i czyszczą mapę. Bum, bum, bum. No i są też mikstury w Wiedźminie. Buffy. No i w sumie to nie wiem, nawet nie wiedziałem, że ich jest aż tyle, no. Patrzcie, ile tego jest. Pełno mikstur, no i tak każdy używa tylko dwóch. Jaskółki i ewentualnie kota, no. Znaczy, no <laughs> chyba, nie wiem, tak mi się wydaje, no. Może jest ktoś, kto kolekcjonuje wszystkie mikstury i zrobił te wszystkie badziewia. No ale kurna, patrzcie, ile tego jest. Ile tego jest. Regeneruje żywotność. Ja pierdzielę, no. Zwiększa zapasy powietrza, no. Pełno, pełno perków. No naprawdę nawet nie wiedziałem, że tyle tego jest. No i tak każdy używa jedzenia w sumie, które jest najlepszym regenerem żywności, bo jest go pełno. Tak więc, no. W Stardew Valley perki przychodzą właśnie za jedzenie, którego jest dużo i można wszystkie zrobić, zdobywając różne przedmioty z gry. Wtedy dają na przykład nam plus dwa do ataku, albo jeden do wędkarstwa. Także no, jedzenia jest dużo.
I nie dość, że leczy nam zdrowie i energię, to jeszcze daje nam jakieś bonusy, które zazwyczaj dużo robią. Jak na przykład obronę lub trzy do ataku. Więc no, żarć jest dużo, dużo zup, niektóre zdobywa się łatwiej, niektóre ciężej, niektóre mają lepsze bonusy. Jeżeli chodzi o poziom, na pierwszy potrzebujemy tysiąc punktów. Pierwszy poziom musimy zdobyć tysiąc punktów. Na trzydziestym drugim dwa tysiące punktów. Więc no trochę śmiesznie. Teraz sprawdzimy, ile mi dają. siedemset osiemdziesiąt trzy, a po zabicia przeciwnika na moim poziomie, który jest bydlakiem i go prawie nie zadaje mu damage'a, zobaczymy, ile dostaniemy. Tu go jeszcze parę razy jebnę. Albo on mnie. To zależne. Cyk. No gin ty skurwysynu. Jeden. No pierdolony wytrzymały jak diabli. No jo, jak ja mu zadaję mikroskopijne obrażenia, to co się dziwimy. Chodź tu, chamie, nie uciekaj. I zginął. W końcu. Jeszcze go truchło poleciało gdzieś do bramy. Ile mi dał expa? osiemset jeden. Czyli chwileczkę, chwileczkę. osiemset jeden minus... Ile to było? siedemset osiemdziesiąt trzy to jest osiemnaście expa mi dał. Czyli osiemnaście expa, czyli bym musiał pięćdziesiąt trzy, nie, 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 chwila. pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt sześć bym musiał, plus osiem razy osiemnaście to tak, pięćdziesiąt sześć, żeby zdobyć pierwszy poziom, bym musiał takich bydlaków zabić. Czyli żeby zdobyć poziom na przykład o dwudziesty piąty, to bym musiał zdobyć dwa tysiące expa, czyli sto dwanaście bym musiał zajebać, żeby... Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa mać. Pojebało. Hmm. Natomiast, żeby zdobyć maksymalny poziom w Stardew, potrzebujemy tysiąc pięćset. Na pierwszy stoi, to się tak dodaje. Hmm. Czyli tysiąc pięćset z zerowego do maksa. Czyli patrząc tutaj po tabelce, ile dają expa moby, zielony slime daje trzy, czyli bym musiał zdobyć zaledwie zabić pięćset mobów, które zabija się na strzała, żeby zdobyć maksymalny poziom. Wydaje mi się, że to szybsze będzie niż zabicie stu dwudziestu takich bydlaków. Więc no... No, zdecydujcie się sami, co chcecie zrobić. Zresztą Wiedźmin to łowca potworów. Właśnie za potwory powinien być exp, a nie za questy. A teraz konsekwencja za śmierć. W Wiedźminie walczymy sobie normalnie, bezproblemowo. Załadujemy sobie zapis i nie ma żadnych problemów, żadnych nawet najmniejszych z tego powodu konsekwencji. Wczytujemy i walczymy dalej. Jak w visual noveli. Cyk, cyk. Walczymy dalej z bossem. On nas zabija, albo z przeciwnikiem. Wczytujemy grę. Ekran ładowania, gramy dalej. No śmiesznie, śmiesznie. W Stardew natomiast nie dość, że dostajemy krótką cutscenkę, co zawsze boli, budzimy się z mikroskopijną energią i życiem, to jeszcze nas okradają. czternaście tysięcy osiemset złota i dwie rzeczy, rzeczy randomowe, no patologia. I tak podchodząc do mojej profesjonalnej planszy zrobionej w Paincie, wychodzi na to, że Stardew jest lepszym R P G-iem. Zdobywanie i ulepszanie broni jest w Stardew lepsze, no bo trzeba się namęczyć. I o to chodzi, żeby zdobyć najlepszą broń. Broń dystansowa jest lepsza, bo zadaje obrażenia wszystkim mobom takie same, w Wiedźminie nie. Buffy, no tu i tu są dobre, no tutaj miksturki, tutaj jedzonko i przy okazji buffy. Perki, no w Stardew są śmieszne, jednak tylko dwa. No w Wiedźminie niby są buildy, ale nic nie dają, no ale są, także Wiedźmin tu powinien zyskać. Bomby tu i tu są spoko, chociaż w Wiedźminie nie używam. Exp za zabijanie potworów w Stardew tak kurwa powinno być, jeżeli chodzi o to drzewko. W Wiedźminie no osiemnaście expa, no śmieszne. I konsekwencja za śmierć w Stardew przynajmniej jakaś jest. W Wiedźminie nie. Także no, to chyba tyle. Na razie i trzymajcie się. Yo!